Siemaneczko, z tej strony Ania i muszę wam zadać pytanie, czy wiecie, co to są jednorożce, a czy wiecie, co to są psiorożce? Bo dzisiaj będziemy otwierać Puppycorn Surprise. I tutaj jest do trafienia 6 piesków i 7 niespodzianek. I pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, to będę więcej takich niespodzianek dla Was otwierać. Ja już nie przedłużam i zaczniemy to otwierać. Dobra, to zaczynamy tutaj suwaczek. Trzeba tutaj zacząć. Jeszcze tutaj. O, dobra. Jest, dobra, już się udaje otwierać. Szybko, szybko. O, patrzcie, to jest nawet taki napis. Dobra. Co to jest? Jakieś jajko tutaj. Jakieś... Nie wiem. A, dobra. To chyba tutaj trzeba otworzyć. Dobra, otwieramy. O! Patrzcie, tutaj mamy pieska naszego. Patrzcie, ma skrzydełka. Jaki jest fajny, brokatowy. I mamy tutaj jeszcze trochę dodatków, znaczy niespodzianek. Dobra, i tutaj jest, tutaj patrzcie, jest jakieś jajko. Czekajcie, tutaj. O, dobra, jest. Dobrze, mamy w tym jajku jeszcze mniejsze jajko. Tutaj mamy jakąś kość. I tutaj chyba jest slime jakiś, bo to jest takie lejące się. I mamy tutaj jeszcze jakąś, nie wiem, saszetkę, w której pewnie jest jakiś papierek, no i listę. I patrzcie, ile tutaj jest ich do zebrania. Ile tutaj można ich zdobyć. No, bajer. Patrzcie, mamy tutaj serduszko, no je chyba trzeba zdrapać, więc wezmę nożyczki. O, widzicie? Zdrapuje się, dobra. Dobra. O, już widzimy, że tutaj jest jakieś zielone chyba serduszko. A. I on ma tutaj chyba kebab. A czy taco, nie kebab. Taco. Taco, taco, taco. Jako tatko, on lubi chyba jeść taco. Tylko żeby on się za bardzo nie porysował, bo mogę go uszkodzić. I gotowe. No i widzicie, on ma, patrzcie, on ma na tym serduszku takie porozrzucane listki sałaty i tego pomidora i tutaj ma takie taco. Teraz otworzymy sobie to jajko. Je się łatwo otwiera. O. I co tutaj jest? <gasps> Co to jest?
To jest chyba jakiś piesek jeszcze. Co to jest? To jest zawieszka chyba. Tak. Patrzcie, jaki piękny, taki brokatowy jakiś. Poczekajcie, bo tutaj na liście, tutaj są właśnie takie. I my chyba mamy o tego. Ale patrzcie, ile tutaj jest ich do zebrania. To jest więcej tych niż tych piesków. Normalnie. Ale sztos. Dobra. On jest cały brokatowy, no i jest taki, no, prześwitujący, taki, że przezroczysty. No i tutaj mam brokat. No ogólnie jest bardzo ładnie wykonany, tylko szkoda, że jest taki mały. To teraz sobie otworzymy tą saszetkę. I tutaj nie będę używać nożyczek, bo boję się, że coś przetnę. I mam tutaj naklejkę z tymi pieskami. Oczywiście nie wszystkimi. Dobrze, to teraz przejdziemy do ostatniej rzeczy, czyli to teraz będziemy otwierać tego wielkiego slime'a. I widzicie, tutaj na liście pokazuje, że to jest jego jakaś kubka chyba. Więc no trochę dziwne, no ale niech będzie. Dobra, to otwieramy. O, wychodzi. Wow, jaki ten slime jest. Poczekajcie, wycisnę go cały. Jaki ten slime jest fajny. Jaki piękny, brokatowy. A tylko jakie to się ciężko wyciska. Ech, jak to się ciężko wyciska. Ech. Wyciskamy. Jeszcze troszeczkę. O. Ale jaki on jest piękny taki. Oj, o nie, przykleiło mi się. Szybko. A, o nie, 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 nie. Nie, idź tam, idź tam. Jeszcze tutaj. I chyba cały. Ble. Ble. Dobra, zobaczcie. Już wyciągnęłam tego całego slime'a. No i nawet się za bardzo nie przykleja. Szkoda, że jego jest tak mało, ale no fajny jest, bo się rozciąga. Czyli to nie jest taki badziew, jak myślałam. Więc w sumie to dobrze. Jest też taki trochę wodnisty. Te jajko jest też samo bardzo sztosikowe, bo tutaj ma taki róg, który można obracać. No i jest dużo Możesz w nim przemieścić, no i też są fajne uszy. No i tutaj, nie wiem czy widzicie, ale jest taki trochę lekko brokatowe. Ogólnie to ten pluszak jest z takiego mięciutkiego materiału. Bardzo mi się podoba. I ten piesek też. I to jest taki bryloczek. Na przykład tutaj jest pokazany na liście, że można go sobie gdzieś przywiesić. I te naklejki też są bardzo sztosowe. No i ten slime jest też przepiękny. Piszcie w komentarzach, co wam się najbardziej podobało. A ja już się z wami żegnam. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. I do następnego odcinka. Pa!